Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
May I stand unshaken amid amidst the crash of the world. May I
Niemal dekadę czekać musieli fani Dzikiego Zachodu na drugą odsłonę Red Dead Redemption. Nowa produkcja Rockstar Games to jedna z największych i najbardziej rozbudowanych gier w historii. Bezkresna amerykańska dzicz, grubo ponad setka godzin zajęć i najbardziej interaktywny świat, jaki stworzyło to międzynarodowe studio. Ale jednocześnie gracze oczekujący G T A na Dzikim Zachodzie sromotnie się zawiodą, więc przed wyruszeniem w drogę należy zebrać podstawowe informacje na temat tego odchodzącego od utartego szlaku dzieła i mamy nadzieję, że pomoże w tym nasza recenzja. Oto przed wami Red Dead Redemption dwa.
Amidst the crash of the world, may I stand unshaken amidst the crash of the world.
Jest przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Kończą się czasy kowbojów, a nieskalany jeszcze niedawno dziewiczy ląd powoli traci niewinność przygnieciony kilofami i machinami rewolucji przemysłowej. W nowym świecie o przetrwanie walczą ostatni rewolwerowcy, relikt dawnej epoki. Z taką koleją rzeczy nie chce zgodzić się Dutch van der Linde, złotousty bandzior, który po nieudanym skoku na bank w Blackwater ukrywa się wraz z resztkami swego gangu w prowizorycznym obozie hen na odludziu. Dutch ma wizję. Ameryka nie potrzebuje już takich jak on i jego świta, ale jeszcze tylko kilka udanych napadów i cała ferajna będzie mogła zacząć nowe życie, gdzieś z dala od nieuchronnych zmian niesionych przez nadchodzącą wielkimi krokami cywilizację. Wśród najbardziej zaufanych cyngli van der Linda znajduje się Arthur Morgan, centralna postać opowieści, który to wraz z innymi jeźdźcami próbuje znaleźć kolejne sposoby na zebranie potrzebnej sumy. Z czasem jednak w bohaterach budzić zaczyna się sumienie, a w ślad za nim rusza tytułowe odkupienie. Red Dead Redemption dwa to gra, którą można porównać do zapomnianego dziś gatunku filmowego spaghetti westernu. Nie tylko dlatego, że łączy je tematyka. Wiele przedstawicieli tego kina charakteryzowało się powolnym budowaniem napięcia i długim czasem trwania. Rekordziści ciągnęli się ponad sześć godzin, a i przecież legendarny Dobry, Zły i Brzydki z Clintem Eastwoodem liczy sobie ponad dwie i pół.
Tak samo produkcja Rockstara może uderzyć niespodziewanie swoim niecodziennym dla gry wideo tego kalibru tempem. Powiedzieć, że Red Dead Redemption dwa toczy się powoli, to nie powiedzieć nic. Sam wątek fabularny składający się z sześciu rozdziałów to ponad trzydzieści godzin rozgrywki, po którym następuje trochę oderwany od całości kilkugodzinny dwuczęściowy epilog, doprowadzający rozgrywkę fabularną do dobrych czterdziestu machnięć bobrzego ogona, zakładając, że skupimy się jedynie na nim. A i to dopiero wtedy gra rozpościera skrzydła, gdy zajmiemy się jej masywnym, otwartym światem. To tytuł, który wymaga odpowiedniego podejścia i mam wrażenie, że nie jeden fan przyzwyczajony do przebojowego, kolorowego i bombastycznego G T A zwyczajnie się od tej produkcji odbije, bo nie da się nie zauważyć, że jest to gra diabelnie nudna, ale atmosferycznie nudna, gdzie gracz stara się znajdować radość w oglądaniu krajobrazów czy wsłuchiwaniu się w dialogi nie dlatego, że może, ale w zasadzie dlatego, że musi, bo choć na pierwszy rzut oka formuła gry nie odbiega od innych otwartych tytułów Rockstara, to podejście do jej realizacji jest zgoła odmienne. Red Dead Redemption dwa to gra mniej hollywoodzka, a bardziej hołd dla klasycznych spaghetti westernów przykrytych warstwą udawanego realizmu. I chociaż gra, jak to bywa w tym gatunku, składa się z dziesiątek znaczników na olbrzymiej mapie, które odwiedzone aktywują kolejne zadania, to w R D R liczy się nie tyle cel, co sama droga. Często dystanse, jakie dzielą od siebie kolejne punkty, są olbrzymie, a naszym jedynym środkiem transportu będzie wierny koń, snujący się w kierunku zachodzącego słońca swoim leniwym tempem. I tak przez kilkadziesiąt godzin gry. Ale to, co dla jednych będzie przeszkodą nie do przekroczenia, dla innych będzie relaksującym sercem doświadczenia amerykańskich pustkowi. Jest to pozycja stawiająca na powagę i refleksję. W niemal dowolnym momencie podróży wcisnąć możemy przycisk kamery filmowej, która zmienia tymczasowo grę w przepiękny wygaszacz ekranu. Nasz koń przechodzi na autopilota, a my zostajemy sam na sam z atmosferą i pogrywającymi gdzieś w tle ambientami czy strzępkami fantastycznie dobranych melodii country, napisanych specjalnie na potrzeby gry. To trochę jakby zestawić popijawę tanimi drinkami w klubie nocnym z wpatrywaniem się w kominek ze szklanką dobrej whisky w dłoni. Im człowiek starszy i bardziej refleksyjny, tym bardziej to właśnie ta druga opcja wydaje się czarująca. A jest też czym być oczarowanym, bo mapa Red Dead Redemption dwa jest chyba najbardziej dopieszczonym elementem gry. Pustawy zachód od Blackwater jedynki, wypełniony sztucznie martwymi pustkowiami, zastąpiony został różnorodnym geograficznie wschodem. Każdy metr kwadratowy terenu mógłby robić za widokówkę, a ilość pracy włożone w nawet najmniejsze detale pojedynczych obszarów to coś, za co należą się Rockstarowi pochwały.
Niełatwo jest zrobić interesujące pustkowia, a co dopiero niczym Bob Ross modelingu trzy D wyczarować krajobrazy, na które zwyczajnie chciałoby się patrzeć. Z równym pietyzmem potraktowano miasteczka, obozy i rodzące się metropolie, które napotkamy na swojej drodze. I jest to świat, który dzięki takim małym i większym smaczkom wydaje się żywy i tętniący dziką przyrodą. Ale skłamałbym, gdybym powiedział, że podróżowanie po zachodnim Elizabeth i okolicach to tylko wpatrywanie się w ekran. Autorzy postarali się, by zawsze było się czym zainteresować. Rzecz w tym, że wszystkie mechanizmy rządzące grą są tak ze sobą powiązane, że niezależnie od tego, od której strony próbuję je ugryźć, zawsze czuję się, jak gdybym wspominał jedynie o małym trybiku wielkiej machiny. W czasie swoich podróży będziemy mogli robić bowiem dziesiątki mniejszych i większych rzeczy. Na szlaku czekają na nas losowe wydarzenia, które, jeśli będziemy mieć taki kaprys, zachęcą nas do zboczenia na chwilę z toru. Czasami natrafimy na podróżnego w potrzebie, może w pobliskim lesie urządziła sobie popijawy jakaś banda, a może koło nosa przefrunie nam rabuś, który właśnie porwał Bogu ducha winną dziewoję. Możemy zareagować, ale nie musimy, a gdy już zdecydujemy się podjąć akcję, gra daje nam wybór, czy chcemy grać dobrego, czy złego rewolwerowca. Możemy uratować damę w opałach i powstrzymać jej oprawcę, albo zamordować wszystkich, jeszcze na dokładkę ich okraść i odjechać ich powozem. Wszystkie takie decyzje odbijają się na naszej reputacji, bo jesteśmy co prawda rabusiem, ale nawet wśród złodziei istnieje kod honoru. Równie ważnym w podróży jest szereg statystyk, które rządzą nie tylko postacią, ale i zdrowiem rumaka. W lewym dolnym rogu ekranu pojawiają się ikony, które gra nazywa rdzeniami. Symbolizują one nasz stan zdrowia, energii oraz zdolności specjalnej, a także energię i zdrowie konia. Im pełniejsze rdzenie, tym szybciej wypełniają się odpowiednie paski. Weźmy na przykład rdzeń zdrowia. W im lepszym stanie fizycznym jest Arthur, a co za tym idzie pełniejszy jego rdzeń, tym szybciej będzie sam regenerował otrzymywane obrażenia. I w drugą stronę, im słabszy i mniej zadbany, tym szybciej gryzł będzie glebę. Dbać o zdrowie możemy na różne sposoby. Na prędkość opróżniania się rdzeni wpływa masa czynników. Od posiłków, jakie jemy, po to, czy jesteśmy ubrani odpowiednio dla danego klimatu. Ale by zapewnić sobie komfort, najlepiej rozbijać podczas długich podróży obozy, gdzie śpiąc pod namiotem odświeżymy się, a smażąc upolowaną zwierzynę i przyprawiając ją zerwanymi ziołami, przygotujemy wypełniający prowiant na drogę, zastępujący tu klasyczne apteczki.
Tak samo sprawa ma się z naszą kobyłką. Konie możemy kupować i sprzedawać, a im więcej czasu z nimi spędzamy, tym wyższy nasz poziom więzi, wolniej opróżniające się paski zachcianek i lepsze statystyki zwierzaków. By zachować ich pełnię sprawności, trzeba się również nimi opiekować, karmić je i czesać. I jak wspomniałem wcześniej, istnieje tu tak głęboka sieć powiązań, że człowiek zastanawia się, o co zahaczyć dalej. Bo mógłbym teraz wspomnieć, że byśmy mieli co smażyć na ognisku, możemy wybierać się na polowania dzikiej zwierzyny, gdzie o sukcesie decydują detale tak precyzyjne jak kierunek wiatru, żeby smakołyk nie mógł nas zwęszyć, a o jakości uzyskanej skóry to, gdzie bidulek oberwał i z jakiej broni. Mógłbym też przejść do bogato wyposażonych sklepów, gdzie możemy jedzenie po prostu kupować, jeśli nie bawi nas bieganie za sarnami, bądź ukraść, jak na bandziora przystało, albo zamiast na tropieniu skupić się na mnogości interakcji z koniem. Bo oprócz tego, że musimy go ujeżdżać, ważne jest dbanie o jego poczucie bezpieczeństwa, czyli na przykład uspokajanie go w obliczu zagrożenia. Rockstar dał grającemu cały szereg narzędzi, by dodać realizmu interakcjom ze zwierzakiem. Możemy na nim jeździć, możemy prowadzić go za lejce, wzywać gwizdnięciem, przechowywać w jukach broń i ubrania, a także traktować jego zad jako prowizoryczny bagażnik na ofiarę, pasażera, towar bądź zwierzynę. Koń może się na nas zezłościć i nas rzucić, może uciec ze strachu, a jeśli stanie się zbyt krnąbrny, pomoże zarzucone na szyję lasso, powolne uspokajanie i pyszna marchewka w nagrodę. Zresztą niemal każda czynność w grze przypomina zaawansowaną minigrę. Jak wspomniałem wyżej, bohater może zmieniać ubiór, by dostosowywać go do pogody, golić się czy strzyc u fryzjera. Obóz Dutcha można ulepszać, bronie modyfikować i grawerować, a nawet żmudne prace na roli odbywają się w formie pseudo-Q T E. Stopień interaktywności robi wrażenie, nawet jak na grę tej rangi. Z każdą postacią, nawet napotkaną na ulicy, można porozmawiać, a część z nich będzie miało nam do powiedzenia sporo więcej niż tylko dzień dobry. Dialogi będą zmieniać się wraz z upływem czasu. Wiele czynności powiązanych jest z zaawansowanymi, bezbłędnie zanimowanymi minigrami, dopieszczonymi setkami nagranych linii dialogowych. Możemy napadać na dyliżanse i pociągi, brać udział w salonowych bójkach, kraść konie, rabować podróżnych, polować na bandytów i sprzedawać ich władzom, rozwiązywać tajemnice Dzikiego Zachodu, robić za chłopca na posyłki, tropić legendarną zwierzynę, odszukiwać znajdźki i tak dalej. Bardzo często, jeśli coś logicznie dałoby się zrobić na Dzikim Zachodzie, to da się to zrobić również tutaj.
Co nie znaczy, że zawsze się to opłaca. Jak w westernach stróże prawa szybko wystawią za nami listy gończe, chyba że postaramy się, żeby nasze perypetie nie pozostawiły po sobie świadków. Poziom przerąbania nie jest symbolizowany jak w G T A gwiazdkami, których można się pozbyć. Tu list gończy ciągnie się za nami jak za przeproszeniem smród po kowbojskich gaciach. Raz podjudzeni policjanci danego miasteczka czy obszaru nie dadzą nam spokoju, kładąc na naszą głowę grzywnę. Im większe tarapaty, tym większa grzywna, a im większa grzywna, tym więcej służb i łowców głów na naszym karku. Ratunkiem jest jedynie ucieczka z takiego obszaru poza strefę wpływu mundurowych i opłacenie grzywny na najbliższej poczcie. Jeśli naprawdę przeskrobiemy, będziemy poszukiwani w filmowym stylu, żywi lub martwi. Wtedy nie pomoże nawet uiszczenie opłaty. Urokiem Red Dead Redemption dwa jest nawet nie sam fakt, ile oddzielnych pomysłów udało się zaimplementować w jednej grze, ale jak ładnie i naturalnie zazębiają się one ze sobą. Jedne elementy płynnie przechodzą w inne. Otwarta rozgrywka nagle staje się misją, zadania przechodzą w otwarte światy, a minigry są w pełni zintegrowane z otoczeniem. Nie powiem, że jest to jakaś nowa jakość budowania otwartych światów, ale czołówka tego, jak powinna wyglądać dziś dobra gra wideo. I oczywiście mógłbym się rozpływać nad oczywistościami, które każdy przecież widzi. Nie odkryję Ameryki, mówiąc, że oprawa graficzna czy gra aktorska są na najwyższym poziomie i będą pewnie przez długie lata podawane jako sztandarowy przykład tego, do czego zdolna była aktualna generacja konsol w rękach utalentowanych rzemieślników. Dlatego wolałbym poświęcić dłuższą chwilę czemuś, co na pierwszy rzut oka nie rzuca się tak w oczy. Wadom. Bo z grami wideo już tak jest, że im lepszy tytuł, tym bardziej uwypuklają się jego minusy. Im bliżej ideału, tym ciężej przymknąć oko na skazy, a w R D R dwa jest ich niespotykanie dużo. Może to fakt skali i surowej liczby elementów, które muszą działać idealnie, ale mam wrażenie, że w dniu premiery jest to gra mniej dopolerowana niż poprzedni hit studia. Na każdym kroku spotykałem się z dziwacznymi rozwiązaniami projektowymi, frustrującymi błędami i kosmetycznymi usterkami, które nie powinny były przejść niezauważone przez kontrolę jakości.
I always enjoy riding with you, kid.
Wielokrotnie na ten przykład zdarzały mi się błędy absolutnie absurdalne, jak postacie pojawiające się na ekranie na kilka klatek w tak zwanej T-pose, czyli domyślnej wyprostowanej animacji z wysuniętymi rękami na boki. Kardynalny błąd, którego nie popełniają nawet gry budżetowe. W jednym przypadku jeździec jechał tak na koniu, siedząc przy tym na nim tyłem.
Bardzo często sypią się też tak zwane kontekstowe animacje. Bywa, że żmudne przeszukiwanie biurek staje się tańcem ludowym, gdy po wciśnięciu przycisku otwarcia szuflady postać wykonuje trzy kroki w tył i cztery piruety, po czym dopiero wykonuje rozkaz. Kilka razy zdarzyło mi się również zginąć, bo posypał się skrypt w grze i na przykład wróg na koniu wygenerował się bezpośrednio na moim łbie, automatycznie mnie zabijając. W innych sytuacjach równie kuriozalnie ginęli moi towarzysze, blokujący się na geometrii albo przypadkowi przechodnie.
Oh, come here, you maggot.
Ale największym grzechem R D R dwa jest jego archaiczne sterowanie, jak umieszczenie przycisku duszenia ludzi pod tym samym guzikiem, co wsiadanie na konia. Wiecie, co dzieje się często w zaludnionym mieście, gdy chcemy wsiąść na kobyłkę? Postać niespodziewanie odwija się za plecy, robi gigantyczny zamach i zaczyna mordować Bogu ducha winnego przechodnia. Zdarzyło mi się to może ze cztery czy pięć razy podczas kilkudziesięciu godzin, ale ponieważ z taką akcją automatycznie wiąże się policyjny pościg, grzywna i poblokowanie na najbliższy czas wszystkich misji i zajęć, jest to rzecz doprowadzająca mnie do wrzenia. Takich małych frustracji jest więcej. Przycisk celowania bronią na przykład to ten sam przycisk co wybór postaci do rozmowy. Zanim przyzwyczaiłem się do tego problemu, zdarzyło mi się na przykład zastrzelić oprawcę, po czym wcisnąć guzik rozmowy, by uspokoić ofiarę, tylko że zamiast tego zaczynałem do niej mierzyć, automatycznie wszczynając jej panikę i kolejny policyjny pościg. To nauczyło mnie, żeby najpierw chować broń. Bywa też na odwrót, gdy rozpoczyna się strzelanina, mimo wciskania przycisku, Arthur nadal pochłonięty jakąś zablokowaną animacją nie chce za cholerę wyciągnąć gnata, przyjmując na klatę kolejne porcje śrutu. Momentami bywa naprawdę nieresponsywnie. Nie lepiej bywa też z kamerą filmową. Czasami absolutnie z czapy autopilot w tym trybie wyłącza się. Konia zaczyna znosić ze ścieżki i kończy w rowie, na dnie skarpy czy na najbliższym drzewie. Równie wybiórczo działa przycisk pozwalający automatycznie dotrzymywać tempa towarzyszowi, który aktywuje się, gdy mu się zachce. I wiem, że trudno realistycznie oczekiwać w świecie tak złożonym i nieprzewidywalnym, by wszystko cały czas chodziło jak w zegarku, ale zbyt często elementy te potrafią zepsuć nie z naszej winy, na przykład postępy w długo planowanym zadaniu. I choć czuję, że w recenzji tej ledwie liznąłem wierzchołek góry lodowej, jaką jest Red Dead Redemption dwa, muszę liczyć na to, że taka dawka informacji wystarczy wam, by podjąć decyzję, czy tę grę kupić, oraz każe zastanowić się, kto w ogóle liże wierzchołki gór lodowych. W każdym razie nie chciałbym zepsuć wielu niespodzianek, jakie kryje nowa przygoda Rockstara, a mam wrażenie, że z każdym kolejnym zdaniem obdzieram ją odrobinę z magii. Jeśli uwielbiacie te klimaty, bądź wolniejsze gry akcji w ogóle, to R D R dwa będzie dla was pozycją idealną. Nie powinni się jej bać również nowicjusze.
Tak, gra jest bezpośrednim prequelem do pierwszej części i sporo można zyskać, znając oryginalną historię, ale jednocześnie jako pierwsza opowieść w chronologii stanowi pewną oddzielną całość. Ilość zajęć dostępnych zarówno w wątku fabularnym, jak i poza nim, a także ich różnorodność powoduje, że jest to jeden z najlepszych zakupów, na jakie zainteresowany gracz może sobie pozwolić w tym roku. A przecież nie ruszył jeszcze nawet przewidywany na dalszą część miesiąca tryb sieciowy, który pozwoli pewnie zainteresowanym spędzić w tym świecie kolejne setki godzin. Jednocześnie, choć nie dziwi mnie ciepłe przyjęcie przez prasę, to mam wrażenie, że ogół graczy powita Red Dead Redemption dwa trochę chłodniej. Jej specyficzne tempo czyni, że boczy od utartego szlaku szybkich gier akcji, co interesującą ironią wpisuje się w filozofię gangu Dutcha, ludzi, którzy uparcie nie mogą się zmienić w czasach, które zmieniają się zbyt szybko.